Siemano, witam w kolejnym odcinku Wychodzenia z Golda. Dzisiaj znów kolejny Cho'Gath. Lu- lubię grać Cho'Gathem i przy okazji przyjemnie się nim gra. Ciężko się na niego gra na linii, więc, więc stwierdziłem, dobra, piknę Olafa, bo nie wiedziałem, czy gram na Olafa, czy na Akali, bo nie spodziewałem się Akali w dżungli, ale jednak. Jestem ciekaw, czy ta Akali w dżungli będzie działać u przeciwników, ale to się zobaczy. No i co no? Po zwycięstwo. Dobra. Olaf tu był. Ojej, ale się z nim minąłem. Okej. Jeden za jeden.
Udało ci się zabić wroga.
Niestety on dostał First Blooda. No liczyłem szczerze, że ja tego dostanę. Ale zamiast tego to ja się tepam na linię, a on musi iść z buta.
Przeciwnik pokonany.
O kurde, nie dam mu rady. No ma jeszcze tą tarczę. Przeklęty typ.
Zostałeś pokonany.
Nie sądziłem, że aż tyle mi wywali. No ale niestety. Głupio było w ogóle podejmować z nim walkę przed Erką. No, dostał trochę więcej niż ja. Nie trafił siekierki. Podskoczy. Ghosta użył. Znów podskoczy. Dobra. Jeszcze staka na nim nabiłem, bardzo dobry gang.
Sojusznik pokonany.
Dobra, takie szybkie wymianki z nim mogą wchodzić w grę.
Sojusznik pokonany.
Zara R-kę będę miał, o kurwa. O, mi naklepał.
Koniec serii.
Mniam, mniam, mniam. I teraz on ma zero, ja się mogę cofnąć, mogę się tepnąć i mogę go zabić. Kurde, do Warda się tepam. Dobra, debil. Chciałem do wieży. Ale może no o tym nie wiem, może jakbym do wieży się tepał, to bym by wiedział. Nie zdążył. Nie ma ghosta raczej. Klep się ze mną teraz.
No. No nie gadaj, że on nie umrze. No.
Udało ci się zabić wroga.
No i dobra, ten Olaf już będzie raczej robiony na spokojnie tym topie. Co prawda bez erki trochę ciężko będzie go wykończyć, bo jednak się leczy skubany na końcu, ale jakoś damy radę. Oła. No i Olaf wbija się we mnie, a Nocturne przychodzi na ganka. O, nie zjem go, nie zjem go, nie zjem go, nie zjem go. O.
Przeciwnik pokonany.
Chciałem go jeszcze zjeść, ale no Erkę odpalił, więc nie miałem jak. No i cofka pod Heartsteela i teraz możemy się z tym Olafem bić tak jeden na jeden, całkiem przyjemnie, żeby Heartsteeli trochę pozbierać.
Przeciwnik pokonany.
No chodź. Zwolnij trochę. Dzięki.
Seryjny zabójca. Dwa trupy.
Może i trochę minionów straciłem, ale stak na zjedzeniu został bity. No, jest i Olaf. Olaf, chcesz się bić jeszcze trochę? No chodź, raz cię pok- raz. Dzięki. Albo idziemy w niego. Dobra, użył erki i spierdolenia. Mimo że ja już nie miałem many. A jak tam idzie reszcie drużyny? O, Anivia trzy zero, Jhin pięć trzy, Nocturne dwa jeden. Ładnie. Bum, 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 bum. Nie mam erki, bez erką bym go wykończył. A bez erki może być lekko ciężkawo miejscami. Oj, oj, niebezpiecznie.
Pustoszenie.
Nie, jednak nie. Przez chwilę serio myślałem, że będzie niebezpiecznie. Ale Akali w dżungli to chyba nie najlepszy pik. Bo jak nie na mnie, to spotka kogoś innego. On idzie na executa.
Koniec serii.
Nie zrobił już executa. Zro no, dobra.
Przeciwnik pokonany.
Jak tak bardzo go Nocturne chcesz?
Ty no. Co? Nocturne przegrał? Gdzieś wystrzelił się gdzieś. Pytanie gdzie? Tu się wystrzelił. A, Niwi też nie ma tu teraz. Spoko. Będziemy biegli, Olafie, będziemy biegli. Ma podstawowy buton, nie może być w stanie mi uciec. No, chyba że każdą siekierkę będzie we mnie trafiał. Dobra. Olaf został dogoniony. Czy on znów chce się ze mną bić? Nie, teraz zaczyna uciekać powoli. O kurde. Ja chciałem go zjeść! <laughs> No, który go sfleszował za nim. Ja chciałem go zjeść. I to tak serio chciałem go zjeść. Dobra, zjem minionka jeszcze jednego. Dobra, tej wieży już nie ma. Idziemy dalej. Pum. Oj, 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 oj. Dobra, może się uda uciec. No niestety nie. O, tam ktoś jest. Akali z levelem dziesiątym? Oj, Veigar przyszedł. Oj, Veigar przyszedł.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Oj, Veigar dostał podrzut. Dobra, no Veigara... A nie wia. Strollowała mi Veigara. I to tak dosyć porządnie strollowała mi Veigara. O, dobra, to w końcu kogoś mogę zjeść. Jeden, tak raz ten, raz ten ucieka. Olaf, ty serio myślisz, że jajko zabijesz? Okej. Tak, Akali prawie nie ma H P. Ten Atakan ją obił do zera. Dobra, go zjemy. O, jej to nawet nie zautosujemy. A go nie udało się podrzucić. Olaf idź na bocie, dobra. Spróbuję tepnąć tu, zobaczymy, czy go jakoś zajdę gdzieś. O.
<laughs> A kuku. <laughs> Kurwa. Pogubił się chłopak trochę. Myślę, że jak gdzieś pójdę? Ona gdzieś tu była. O, free stack. Auto z Heartsteelem i... I R K. Starczy na Akali. No chodź, Akali. O, poleciał prosto w Veigara. Ajajaj, trochę biją, trochę biją, ja nie mam many. Blue by mi się przydało. Od trzech aż i przeciwników idzie aż trzech, a moich teammateów zero, tak? A, nie wiem, czy ucieknę, chyba nie powinienem dać rady. Ała. No właśnie. Akali nie powinna mieć prawa tego ukraść. Okej, Akali uciekła. Już Nocturne idę ci pomóc. Jhin jest przydatny. Dobra, to był fatalny pomysł robić tego barona, bo już nie mamy jednego, nie mamy mnie. Leona awczy. No jest fatalnie. Oj, jak Leona awczy, to nie jest dobrze, my to możemy przegrać jeszcze. Ciekawe, czy z Olafem mam jeszcze szansę jeden na jeden. Oczywiście, że tak. No już bez przesady, Olaf. Ja wiem, że ty może trochę się wzmocniłeś. Ale jak ty mi chociaż pół H P zadasz, to będzie dobrze. Typ nie ma botrka i coś tam się pluje. Jinx jest prawdziwym problemem. Ich botlane zaczął dużo robić, podczas gdy mój nie robi zbytnio nic. Dobra, zabij ta ona. On też zginie. Nie ma szans na przeżycie. O, jak on to fiknął mi tam. Ładnie fiknął. O, nie, nie zdogonimy go. Więc oni muszą teraz defense... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. A nie wie, jakby ją zabiła szybko. A, nie zdążyłem z moją merką tu podejść. Akali, wiem, że gdzieś tu jesteś. Dobra. Dla pewności ją zjadłem, żeby mieć kolejnego freestacka. No osiem trzysta H P to już sporo, no. Anivia, ty z Olafem raczej jeden na jeden to tak średnio, żebyś walczyła. Nocturne też. Wy wszyscy nie możecie z nim walczyć jeden na jeden, tylko ja. Dobra, on zginie. Veigar dostał podrzut. O, zwalniaj go, spowalniaj go, spowalniaj go, spowalniaj go, spowalniaj go. Jinx przyszła. Do Jinx nie ma...
No nie, nie zdążyłem zjeść tego Brauma. No ale jak Nocturne i Aniviana mi się wywalają na Olafa. Ich Jinx nas niszczy. Na czterech na pięciu gramy. Ach, ciężko, ciężko. Super. Taki mecz przegrać, bo Leona awczy. Ja liczę, że to... Liczę, że to pójdzie mniej punktów. Najgorsza porażka w mojej historii chyba. Tak wygrać topa, takich niszczyć. Ach, szkoda pierdolić, kurwa, jebana Leona. E, dobrze, że tylko minus osiem punktów, to jeszcze akceptowalne.